Moi drodzy, i jeszcze jeden bardzo ważny oławski projekt, projekt Plug Out.
To jest możliwość promocji dla Pani, od razu powiem.
Super, proszę mnie oznaczać.
Pierwsze pytanie to, gdzie Pani pracuje, czym się Pani zajmuje i czy używa Pani czegoś takiego jak ChatGPT albo jakiejś sztucznej inteligencji w jakiejś formie?
Tak, oprócz tego, że robię ozdoby, to na co dzień pracuję na etacie i to jest praca w marketingu, więc ChatGPT bardzo nam pomaga w pracy, jak trzeba szybko stworzyć jakieś treści, to faktycznie potrafi, zwłaszcza posypywanie brokatem, taką opcję stosuje.
Nazywam się Ola Bystrzycka, jestem oławianką, jestem lokalnym rękodzielnikiem. Wykonuję biżuterię z kamieni naturalnych, szlachetnych, półszlachetnych, kryształów Swarowskiego, prawdziwych pereł słodkowodnych. <laughs> Oprawiam ją w srebrze i srebrze pozłacanym w próbie 925.
Ja używam do postu.
Dzień dobry, jestem Karol Iwasieczko, prowadzę pasiekę u Karola, jestem pszczelarzem, na co dzień zajmuję się pszczołami i gospodarstwem pasiecznym. Z czatu GPT ja nie korzystam, aczkolwiek moja żona korzysta do postów.
Słyszałam o nim, słyszałam, jak jest pożyteczny. Osobiście nie korzystałam jeszcze, ale myślę, że to jest tylko kwestia czasu.
Nazywam się Małgorzata Kwiecińska, pracuję w Urzędzie Miasta i zajmuję się zasobami komunalnymi, czyli mieszkaniami komunalnymi i budynkami komunalnymi. To, co robimy tutaj na Oławskiej Niedzieli, to jest oczywiście moja pasja i oczywiście czasami zdarza mi się korzystać z czatu GPT.
Czy wie Pani, co to ChatGPT? Czy używała go może Pani kiedyś?
Wiem, ja akurat nie używam, ale nie korzystam, jeszcze nie potrzebuję.
Nazywam się Beata, tak, pracuję jeszcze zawodowo w zakładzie produkcyjnym, produkującym pieluchy tu u nas w Oławie. Nie miałam do czynienia, wiem, że córka pisząc pracę korzystała ze sztucznej inteligencji. Jakiej nie wiem, bo dla mnie to czarna magia.
Jestem księgową, pracuję w księgowości, a dodatkowo jako hobby mam robienie przetworów.
Natalia Łabowska, tworzę markę biżuteryjną LemNunes. Sama projektuję i wykonuję biżuterię ze szklanych koralików, ze sznurka sutaż, również z użyciem kamieni szlachetnych i półszlachetnych. Wszystko jest wyrobem moich osobistych rąk. Każdy koralik przechodzi przeważnie co najmniej dwa razy lub więcej przez igłą, nitkę przeplatam koraliki. Nie, nie korzystam ze sztucznej inteligencji i absolutnie nie generuję zdjęć AI. Jakby to nie wygenerowała sztuczna inteligencja, to wygenerował mój twórczy umysł i moje ręce.
Ile wody zużywa się na jedną rozmowę z czatem GPT?
Dzień dobry, dzień dobry.
No, trudne pytanie.
Może Pani obstawić liczbę. Ile wody zużywa jedna rozmowa z takim czatem?
Wow.
Prawda?
Nie mam zielonego pojęcia.
Nie mam zielonego pojęcia, ale podejrzewam, że tak dużo, że już go więcej nigdy nie użyję.
<laughs>
Tak? Bardzo dużo, bardzo dużo wody i prądu. To już się dowiadywałam, wiem, że to są ogromne ilości, ale liczby nie podam.
Ile wody?
Litrów wody.
Nie mam pojęcia.
Prawda?
Wody, chat GPT, jakby ślad węglowy bym prędzej jakoś pomyślała, ale wody, no nie wiem.
To ja pani powiem, to jest 5 litrów. Ile wody zostaje zużyte podczas jednej z rozmowy? Może pan obstawić jakieś liczbę?
Nie wiem, około 500 litrów.
Dobrze, przecież prawie dobrze, bo było ale 5 litrów wody.
To była piątka, miało być.
Jest to 5 litrów na jedną rozmowę, która tak wynosi około 25 krótkich pytań. To jest 5 litrów.
Okay.
I teraz pytanie, czy ma Pani pomysł, jak to może się wiązać, bo jest to tylko narzędzie w naszym telefonie i jak to się wiąże z używaniem wody.
No właśnie, ciekawe to jest, ale...
A mogę 5 minut na sprawdzenie?
Nie mam najmniejszych, nie mam <laughs> pomysłu na to oczywiście, natomiast jestem bardzo ciekawa, jaka jest odpowiedź.
Podejrzewam, że wytworzenie energii i w związku z tym coś tam pewnie przez wodę, tak?
Tak, trochę tak.
Absolutnie nie. Nie jestem zaskoczona w ogóle, bo to elektronika, a no i woda, nie.
No mogę sobie wyobrazić, że to potrzebuje prądu.
Pewnie system chłodzący, tak?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jestem pierwszą osobą, która odpowiedziała na to pytanie.
O, dzięki.
Chodzi o schładzanie serwerów.
A, okej.
Tak.
No, okej.
Aha. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Chodzi tu konkretnie o chłodzenie tych systemów.
Okej, czyli gdzieś są wielkie serwery, które cały czas są mózgiem tego czata GPT i przetwarzając te nasze pytania, marnują energię i potrzebują przez to, że się grzeją, to żeby się chłodzić.
Wody, żeby Dokładnie.
Okay,
To jest takie dość proste, ale nieoczywiste.
Rzeczywiście.
Tak, zgotowałyśmy się.
Wygląda na prawdziwie.
Raczej sztuczne.
No wygląda bardzo autentycznie. I obstawiałabym, że to jest prawdziwe zdjęcie.
No teraz to nie wiem, ale jakoś dziwnie samochód stoi, co prawda?
Okej.
Aczkolwiek.
Aha.
Chyba sztuczne.
Może być i takie, i takie. Patrząc po tych autach, myślę, że wygenerowane.
Okej. Wydaje mi się, że wygenerowane.
A czemu?
Dlatego, że tutaj jest ten łuk budynku, który wchodzi, nie zgadza mi się ten obraz, który jest w tle.
Aha. Bardzo dobrze.
Sztucznie, bo ciężarówka ma dwie kabiny, jakby jest lustrzane odbicie.
Bardzo dobrze.
Wygenerowane, bo ciężarówki dziwnie wyglądają.
To jest bardzo dobrze.
Chociaż tutaj
No właśnie.
ten samochód.
No to ciężarówka coś mi nie pasuje i ściana.
Na przykład ma dwie głowy ciężarówka.
Tak, dokładnie to zwróciło moją uwagę i
Bardzo realistyczne jak na ten.
Aha.
Także nie wiem. No samochód stoi na pewno.
Bardzo dobrze.
Także to jest takie, że ktoś połączył coś. Także jeżeli może być wygenerowany. Także samochód nie pasuje mi.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, że zwróciła Pani uwagę na samochód, bo właśnie on ma dwie głowy. To jest prawie, że.
Są dwie, jakby dwie szoferki kierowcy, natomiast jedna paka z tyłu.
Nie, ale bardzo realistyczne.
Bardzo dobrze, nie dała się Pani nabrać.
Fake newsy to jest rzecz, o których... Fake newsy i w ogóle takie rzeczy to są rzeczy, których też uczę na swoich zajęciach z języka angielskiego, bo strasznie mnie słabi to, że ludzie potrafią czytać fake newsy i w ogóle ich nie sprawdzać, a później jakby opierają na tym swoją wiedzę i podejmują na tej podstawie decyzje, więc jestem na to uczulona.